Goworów to mała miejscowość w gminie Międzylesie, która została wytypowana jako najpiękniejsza miejscowość Dolnego Śląska do nagrody najpiękniejszej wsi europejskiej w 2014 roku. Goworów jest również laureatem konkursu Piękna Wieś Dolnośląska 2013, zorganizowanego przez Urząd Marszałkowski, którego wyniki ogłoszone zostały w ubiegłym roku. Wtedy spośród 16 miejscowości z Dolnego Śląska biorące udział w tym konkursie o miano najpiękniejszej wsi dolnośląskiej 2013 to właśnie Goworów zajął pierwsze miejsce. I zarząd województwa wytypował tą wieś do wzięcia udziału w konkursie o najpiękniejszą wieś europejską w 2014 roku. W związku z tym konkursem do Goworowa na wizytację tej miejscowości przyjechała trzyosobowa komisja konkursowa Europejskiego Stowarzyszenia ARGE, składająca się z przedstawicieli Czech, Węgier i Austrii. Jaki jest cel, jaka idea przyświeca w organizowaniu takich konkursów w Unii Europejskiej?
Also die Idee, die dahinter steckt, ist die Stärkung des ländlichen Raums, der nachhaltig entwickelt werden soll, im Gegensatz zu den Ballungsräumen und nicht entsiedelt werden soll. Und es soll so ein Netzwerk von Gleichgesinnten geschaffen werden.
Ta miejscowość Goworów jest jedyną miejscowością z Polski biorąca udział w tym konkursie?
Nein, bei diesem Wettbewerb sind es zwei Ortschaften. Die zweite Ortschaft ist Gogolin.
A w Unii Europejskiej ile jest takich miejscowości?
Ja, es nehmen bei diesem Wettbewerb 29 Projekte teil aus 12 Nationen.
Sołtys wsi Wiesława Łysiak, reprezentująca społeczność wsi Goworów, burmistrz miasta i gminy Międzylesie Tomasz Korczak oraz dyrektor Wydziału Obszarów Wiejskich Urzędu Marszałkowskiego we Wrocławiu Paweł Czyszczoń staropolskim zwyczajem, chlebem przywitali w dniu 3 czerwca bieżącego roku trzyosobową komisję konkursową Europejskiego Stowarzyszenia ARGE.
Zdziwiliśmy się, że akurat taka mała miejscowość gdzieś tam na końcu Polski zakwalifikowała się do tego europejskiego konkursu na najpiękniejszą wieś.
Program wizytacji był ściśle określony godzinowo. Na pracę komisji przeznaczono 4 godziny i należało go przestrzegać. Komisja konkursowa w składzie Weronika Beronowa z Czech, Karl Mayer z Austrii i Gabor Onodi z Węgier w rezydencji Terra Sudeta zapoznała się z prezentacją multimedialną dotyczącą miejscowości Goworów.
Chciałyśmy przedstawić to, co się we wsi dzieje, co robimy, jak działamy, Chciałyśmy też powiedzieć, że przez naszą wieś przeszła ogromna nawałnica, którą była powódź stulecia w 1997 roku i pokazać, jak wieś zaczęła się zbierać, jak wspólna praca zaczęła integrować mieszkańców i jak poradziliśmy sobie z tym ogromnym problemem.
Gościcie tutaj gości w tym pensjonacie. Co przygotowaliście na śniadanie dla tych gości? Bo wiem, że tutaj panuje wszechobecna ekologia, produkty ekologiczne.
Przygotowaliśmy przede wszystkim produkty regionalne, sery z sąsiednich miejscowości, również wędliny, chleb pieczony przez nasze gospodynie, ciasto pieczone też przez nasze gospodynie.
W kolejnych 2 godzinach odbyła się wycieczka komisji po wsi Goworów, która miała na celu zaprezentowanie jej zrealizowanych działań i projektów. Między innymi komisja odwiedziła tutejszy stadion, świetlicę Koła Gospodyń Wiejskich, gdzie zapoznała się z rękodziełem artystów ludowych oraz tutejszą biblioteką. Odwiedziła także atrakcje turystyczne Goworowa, jak na przykład zabytkowy kościół z XVI wieku pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła. Odwiedziła także zespół pałacowo-parkowy z przełomu XVIII wieku. Komisję powitała również Ochotnicza Straż Pożarna w Goworowie, która zaprezentowała swój sprzęt pożarniczy. Obok remizy strażackiej zaprezentowano produkt regionalny Goworowa, jakim jest miód pszczeli z pasieki Pszczeli Dar. W miejscu jęcia wody w Goworowie, na terenie leśnictwa Goworów, komisja wraz z zaproszonymi gośćmi przemieszczała się na przygotowanym specjalnym powozie konnym. Po trasie jazdy powozu konnego komisja była witana przez okolicznych mieszkańców, którzy zapraszali gości do ich odwiedzenia. Leśnicy z Goworowa przygotowali niespodziankę dla przybyłych osób.
Zagraliśmy powitanie dla Państwa, to jest nasz zespół sygnalistów myśliwskich. Myśliwi od nas z koła i tutaj z Nadleśnictwa Międzylesie, którzy grają przy Nadleśnictwie Międzylesie. Jest też obecny leśniczy w zastępstwie leśniczego, który nie mógł być dzisiaj tutaj z nami.
W gospodarstwie Jesionówka, które w 2012 roku wygrało konkurs na najpiękniejszą zagrodę Dolnego Śląska, goście zaproszeni zostali na wspólny obiad.
Na obiad będą podane zapiekane kaczki z jabłkami. <laughs> Kaczki są z sąsiedniego gospodarstwa państwa Smagów, ekologicznie hodowane. Będą również kluski śląskie i ciasto pieczone przez gospodynię z Goworowa.
Uwieńczeniem wizyty było spotkanie na świetlicy z mieszkańcami Goworowa, gdzie przygotowano specjalny na tą okazję program artystyczny w wykonaniu zespołu muzycznego OSET działającego w Goworowie od 10 lat i Akademii Ruchu z Goworowa, który przygotował układy taneczne z piłkami.
Ja, die Eindrücke sind nur sehr positiv. Respekt vor den Leistungen, die hier geschehen sind, und Respekt vor den starken Frauen, die es in Goworów gibt, die mit sehr viel Engagement ganz tolle Aktiwitäten setzen.
Co decyduje o tym, że zostają wyłonieni ci zwycięzcy?
Also entscheidende Prämisse ist eigentlich das umfassende Projekt. Es müssen alle Bereiche, die ein Dorf betreffen, also vom Bau, vom Entwicklungsplan über Sozialleistungen, Infrastruktur, alle abgedeckt sein. Ja, zuletzt habe ich gesagt, dass nur ein umfassendes Projekt den Dorferneuerungspreis gewinnen kann. Es gibt aber mehrere Preiskategorien in unterschiedlichen Abstufungen. Sieger ist schon ein jeder Teilnehmer, der es so weit geschafft hat, weil das die besten Projekte sind, die die Regionen und Länder zu bieten haben.
Był jakiś taki moment, co pana zaskoczyło w tej miejscowości?
Ja, in meinem Alter kann mich nicht mehr viel überraschen, aber was mir aufgefallen ist, ist diese gelebte Herzlichkeit, diese gelebte Gemeinschaft, und das ist alles letzten Endes dann der Ausfluss an den Maßnahmen, die man sieht. Aber es kommt alles von innen heraus und vom Ort selbst. Und das kann man nur bei einer Bereisung feststellen.
W jakiej miejscowości nastąpi rozstrzygnięcie konkursu i kiedy to nastąpi?
Entschieden wird der Wettbewerb in München Ende Juni, wo die ganze Jury zusammenkommt. Und die Preisverleihung wird im September in Vals in der Schweiz stattfinden. Das ist der Sieger des Europäischen Dorferneuerungspreises 2012.
Chciałam serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom, którzy się bardzo zaangażowali w przygotowanie do Europejskiej Komisji, że pomagali jeden drugiego, wspierali i osobom indywidualnym i którzy pracowali bardzo dużo społecznie. No, chciałam podziękować Szanownej Komisji Europejskiej, która nas odwiedziła, zaszczyciła swoją wizytą i że tak rzetelnie przedstawiła, tak wzruszająco cały przebieg tej wizyty. Chciałam podziękować strażakom, panu burmistrzowi, no i przedstawicielowi z Urzędu Marszałkowskiego.
Hej, nie widać tu a ja i kosila.